To jest bardzo ciekawe, ale my się boimy tylko emocji. Ty się nie boisz tego, że ona powie nie. Nie boimy się żadnej sytuacji, my się boimy emocji, które mógłbyś poczuć w danej sytuacji. Tylko tego się obawiamy, że jak ja się odezwę, zaproponuję kawę, a ona powie, że nie ma ochoty na kawę, to wtedy będzie mi przykro, smutno, będę się czuł gorszy, odrzucony, a ja się tak nie chcę czuć. Czy ja się boję sytuacji, w której będę się czuł odrzucony. A ponieważ nie chcę się czuć odrzucony, więc będę unikał sytuacji, w których mógłbym poczuć się odrzucony, czyli będę siedział w jaskini. Ale to nie jest strach przed tą kobietą, a nawet jej słowami. Nie, nie chcę z tobą kawy. To jest strach przed tym uczuciem czucia się odrzuconym, gdy ona powiedziała, że nie chce. Ja się boję emocji, które są we mnie. To nie ma z nią nic wspólnego, nigdy nie miało. Dlaczego ja się tego boję? Bo mam to w sobie. Gdybym nie miał w sobie poczucia bycia odrzuconym, to bym się nie bał tego, że poczuję się odrzuconym, bo by to już znikło, bo bym był pewnym, że to już znikło z mojego życia. Ale ponieważ ja wciąż noszę w sobie odrzucenie i ja go noszę od dwudziestu trzydziestu lat, ja go noszę tam w wieku pięciu lat, poczułem się odrzucony, bo tam mama krzywo spojrzała, zamknęła w pokoju, bo babka, bo dziadek, bo tata nie chciał się pobawić. Już wtedy zaczęło się, nazwijmy to, gromadzić we mnie to poczucie odrzucenia. No i się go tam ładne parę kilo, kilogramów metaforycznych nazbierało. I ponieważ jest we mnie, w moim wnętrzu parę kilogramów uczucia bycia odrzuconym i ono jest niewygodne, niekomfortowe, ja mu stawiam opór, nie chcę go poczuć, czyli go jeszcze nie zaakceptowałem, nie pozwoliłem mu się wyczerpać, to dlatego unikam sytuacji, w których mógłbym poczuć to odrzucenie, czyli sytuacji, w których kobieta mogłaby mi odmówić, i dlatego siedzę w jaskini i nie wykazuję działania. Bo ja się nie boję jej, tylko uczucia bycia odrzuconym, które i tak trzymam w sobie. Dlatego nie ma innej drogi niż poprzez wewnętrzną pracę. No po prostu nie ma. Nie da się inaczej. To jest wszystko ściemnianie siebie. Jest tylko jedna droga do wolności, do szczęścia, do udanych, harmonijnych relacji. Przez własne wnętrze, przez zrobienie porządku na strychu, z tym trupem w szafie. Dopóki ktoś nie zrobi porządku z trupem w szafie, z tymi śmierdzącymi kartoflami w piwnicy, czy z tym bałaganem w strychu, czy jakąkolwiek inną metaforą możemy nazwać, nazwać jakiś wewnętrzny chaos, dopóki tam nie, nie zrobi się porządek, to nic się nie zmieni, bo świat zewnętrzny, nasze życie wynika z, z naszego świata wewnętrznego.
To jest tylko zawsze kwestia, kiedy już ktoś do tego dojrzeje. Ja jestem wdzięczny za to, że dojrzałem do tego relatywnie w młodym wieku. Są mężczyźni ode mnie dwa, trzy razy starsi i oni wciąż jeszcze wierzą, że to przyczyna jest gdzieś na zewnątrz, w wyglądzie, samochodzie, a ona zawsze była wewnątrz. Natomiast no, ja to akceptuję, bo to trzeba ogromnej odwagi, żeby zechcieć otworzyć tą szafę, bo tam jest dziesięć kilo odrzucenia. To nie jest przyjemne. Ten moment, w którym otwierasz tą szafę i nagle wraca to całe poczucie odrzucenia, które, które schowałeś w tej szafie sam przed sobą w dzieciństwie, bo ono było tak bolesne. Więc ten moment oswajania się z tym jest skrajnie nieprzyjemny. Dlatego tak mało ludzi ma odwagę otworzyć szafę. Potrzeba do tego odwagi. Bez odwagi ja nie ruszę. To jest właśnie odwaga. Odwaga to jest, odwaga to jest ta cecha, to jest takie wewnętrzne poczucie, że no poradzę sobie, cokolwiek by nie było, dam radę. Takie wewnętrzne poczucie pewności. Cokolwiek nie będzie w tej szafie, jak się okaże, że tam będzie dziesięć trupów, spoko, ogarnę, dam radę. I to jest ta odwaga. Otwierasz szafę, mówisz, dobra, co ma być, to będzie, ale stawię temu czoła. I otwierasz szafę. No i, i faktycznie czujesz dyskomfort. Czujesz to odrzucenie, które miałeś w dzieciństwie. I czujesz, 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 czujesz i nagle znika. Nagle to poczucie odrzucenia nagle się wyczerpało. I nagle wizja podejścia do kobiety na ulicy, czy gdziekolwiek do odezwania się do atrakcyjnej kobiety już nie budzi w tobie lęku. No, no kobieta, no jak nie będzie chciała, okej, nic się nie stanie. No i podchodzisz do niej. Jeszcze podchodzisz bez lęku, tylko radosny, entuzjastycznie. Mówisz, hej, stwarzasz wrażenie bardzo interesującej kobiety, chciałbym pójść z tobą na kawę, co ty na to? Nie masz lęku, jesteś wyluzowany. I oczywiście dzięki temu, że jesteś wyluzowany, no to robi zupełnie inne wrażenie, jesteś inaczej odbierany. No i prawdopodobieństwo, że pójdziesz na kawę, jest stukrotnie większe. A dopóki masz trupa w szafie <laughs> i kombinujesz jakoś dookoła, to się męczysz. Czyli zawsze tym punktem wyjścia, tym zawsze punktem wyjścia jest odwaga. Wszystko się sprowadza. No ale to nie jest nic nowego, my to wszystko wiemy. To, to nie jest nic nowego, że bez odwagi, dopóki człowiek nie wejdzie na poziom odwagi, czy dopóki mężczyzna nie wybierze odwagi, nie odważy się, żeby, żeby się odważyć, no to będzie stał w miejscu. Czyli to jest najważniejszy moment w naszym życiu. To jest moment, w którym człowiek wybrał odwagę. Odwagę się po prostu wybiera. To jest coś, co każdy w sobie ma, tylko że niektórzy mają to jeszcze przy, zapuszkowane. Ale ktoś może podjąć taką decyzję. Chcę być odważnym człowiekiem.
To jest, to jest mój cel. Chcę stać się odważnym człowiekiem. Na razie widzę, że trzęsę się, trzęsą mi się portki na myśl o robieniu rzeczy nowych, ok, ale chciałbym, mam taką intencję, chcę się stać człowiekiem, który jest odważny, który nie ucieka od problemów, od wyzwań. Jeżeli będziesz miał taką intencję, to ten świat z moich obserwacji jest tak zorganizowany, że zostaniesz przeprowadzony przez różne lekcje, w wyniku których odkryjesz wewnętrzną odwagę. Wszystko ci pomoże, świat ci pomoże, czy to, w co wierzysz, jakkolwiek to nazwiesz, zostaniesz poprowadzony, żeby ta, tą odwagę odkryć. Ale najpierw musisz zechcieć, najpierw się zaczyna wszystko od wyboru intencji. Jestem gotowy. Jeżeli to prawda, że jest we mnie odwaga, dzięki której ze wszystkim sobie poradzę, to ja jestem go-, to ja chcę tego doświadczyć, jestem gotowy, żeby tego doświadczyć, żeby ją poczuć. I, i, i w końcu nadejdzie taki moment za pół roku, za rok, za osiem miesięcy, za półtorej roku, a może za miesiąc, a może za tydzień, wydarzy się kilka wydarzeń, wydarzy się kilka wydarzeń, które cię przez to przeprowadzą i na końcu których będziesz miał takie poczucie, kurde, dałem radę. Miałem, miałem małą katastrofę, coś mi się tutaj, miałem parę trudności, przeszedłem przez nie, dałem radę. I poczujesz, aha, to to jest ta odwaga. Dałem radę, no to czekaj, jeżeli poradziłem sobie z tym, ze wszystkim sobie poradzę. Może będzie trudno, może będzie bolało, ale poradzę sobie. I to jest ta odwaga. I każdy z nas to ma lub mógłby mieć, to jest tylko kwestia wyboru. Po prostu nie zawsze do tej pory odwaga była dla nas ważna, nie była na, na pierwszym miejscu. Dla mnie kiedyś odwaga nie była na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu była rozrywka, impreza, <laughs> przyjemność, wygoda, a nie odwaga. A od momentu, gdy odwaga stała się na pierwszym miejscu, no to z każdym tygodniem i miesiącem mam jej odrobinkę więcej, odrobinkę więcej i stawiam czoła coraz większym, coraz większym wyzwaniom. Tak więc moje gorące polecenie jest takie, że najlepszy prezent, jeden z najlepszych prezentów, jaki możemy sobie sprawić, to podjąć decyzję, że chcesz stać się odważnym, odważniejszym człowiekiem, bo jak ktoś podejmie taką wewnętrzną decyzję, to całe jego życie się zmienia. I to w takim stopniu, że nawet nie ma pojęcia, nie jest w stanie przewidzieć, gdzie będzie za pięć, za dziesięć lat, jak zacznie być odważnym człowiekiem, bo wtedy jego proces po prostu, jego proces wzrostu i rozwoju przyspiesza w takim tempie, że to jest niemożliwe. A odwaga to jest stawiasz czoła niepewności. Czyli do odwagi to już jest potrzebne jakieś zaufanie. Z, z moich obserwacji, jak nie ufasz, że sobie poradzisz, to już jest jakaś odwaga, to już jest jakiś stopień zaufania. Musisz ufać, że jest coś w tobie, jakaś moc, jakieś wsparcie, jakaś mądrość, inteligencja. Nieważne jak to nazwiesz, intuicja, duszyczka, serce, wyższe ja, to nazwij to jak chcesz, ale wierzysz, że jest coś, co ci pomoże sobie poradzić.
Także odwaga zawsze jest równoznaczną z jakimś poziomem, to już jest jakiś poziom ufności, zaufania do życia, do czegoś większego, że, że jest coś, co chce dla ciebie dobrze. I właśnie ta ufność, ta gotowość do zaufania, bo odwaga to nic innego jak stawiasz czoła niepewnej sytuacji. Jest jakaś niepewna sytuacja i ty w nią idziesz, chociaż nie wiesz, co się stanie i czy z niej wyjdziesz, ale idziesz, bo ufasz, że przez nią przejdziesz. No i właśnie na mocy tej ufności sobie z nią radzisz. Ta ufność za ciebie ogarnęła tą sytuację. To, że poszedłeś. Tak więc tak, odwaga jest zawsze równoznaczna z ufnością. Tak więc to, to należy trenować, jedną i drugą rzecz. Trenujesz siebie w tym, aby być bardziej ufnym. Ale nie bardziej ufnym życiu, że ufasz po prostu, że jest coś większego niż ty. Jakkolwiek to nazwiesz, mądrością, inteligencją, Tao, wszechświatem, Bogiem, nieważne jak to nazwiesz. To jest wszystko na pewnym poziomie to samo, ale ufasz, że jest coś większego i że dzięki temu sobie poradzisz. No i sobie radzisz, i zaczynasz sobie radzić. Także ufność jest podstawą. Im większą, według mnie, im więcej, im większą ktoś ma ufność, tym odważniejszym jest człowiekiem. Jedno idzie, jedno z drugim zawsze idzie w parze. Także życzę, życzę sobie przede wszystkim coraz większego zaufania do życia, do siebie i coraz większej odwagi, bo rozumiem, że to, to jest ten klucz. Zaufanie i odwaga.